Hejka, chciałem wam bardzo podziękować, youtuberzy, bo dzięki wam po prostu jakoś tak, no, te takie zdenerwowanie, zmartwienie jakoś mi przeszło. Jakoś tak po prostu, no, nie spodziewałem się takiego przebiegu wydarzeń, po prostu. Um, tak wszystko się ładnie potoczyło, taka po prostu pozytywna energia um, we mnie, jak to można powiedzieć, ożyła, że po prostu czuję się mega super dzięki wam. Dzięki wam, kochani youtuberzy, bo wy mnie wspieracie cały czas. I wam bardzo dziękuję, że mnie wspieracie. Jesteście po prostu jak, jak naprawdę, jak bardzo wielcy przyjaciele. To jest takie coś nie do pisania, że po prostu ktoś, po prostu wiele osób będzie, które po prostu będzie wyrozumiałe wobec mnie, że no widać, że nie jestem taki jak wszyscy, ale staram się bardzo być taki bardzo spoko. Natomiast wy to widzicie i, i mnie wspieracie i staracie się mnie tak dowartościować, pocieszyć, wesprzeć, że jesteście po prostu <clears throat> naprawdę super. Naprawdę super. Chciałem do tego ze swojej strony wam bardzo podziękować. I natomiast tak co do monitora, to jutro go jednak przeniosę, jak wstanę. Jak wstanę, zjem śniadanie, bo jednak <clears throat> taki skonany jestem po dzisiejszym dniu, ale skonany, ale bardzo zadowolony i szczęśliwy dzięki wam. Bo wy napełniliście po prostu mnie takim, jak to można powiedzieć, takim, um, taką pozytywną bardzo energią. Pokaza-, po, pokazaliście mi, że nie jestem sam, że jestem, że jesteście ze mną, że wspieracie mnie i staracie się mi pomóc, jak tylko jest to możliwe. Że po prostu bardzo wam dziękuję, naprawdę. Miałem tego serwera nie kupować, ale chyba jednak go kupię, bo jakoś kurde ten przebieg wydarzeń sprawił to, że go chyba jednak kupię. E, może lepiej się, może jeszcze lepiej się poczuję, <laughs> nie wiem. Ale w każdym razie bardzo dużo wam zawdzięczam. Jestem bardzo wam wdzięczny. Bardzo wam dziękuję, naprawdę. Jesteście naprawdę super. Dzięki wam bardzo. Hejka, pa. Jeszcze raz dziękuję. Hej.